Witam w kolejnym odcinku na C S G O Skinsie. Poza konkursami generalnie i to, co mam na Steamie, to ja sobie inwestuję w te naklejeczki. Poczekam sobie dziesięć lat, może coś pierdolnie i może za dziesięć lat nagram właśnie odcinek, że siemanko, jestem milionerem, kurwa. I, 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 i tak. Ta, teraz przenosimy się na C S G O Skinsa. No, tutaj jeszcze nic nie jebło. Cały czas czekam, aż ta nawajka. Już tu jest już tyle osób, że to już powinno rozlosować. No dobra, bez przesady, może aż tyle osób nie ma. Niby to jest losowe, no na to jest tyle na przykład, co nie? Ale to dodałem tego Empressa, ja wiem, kurwa, trzy dni temu jakoś tak. trzy trzysta, kodzik fistaszjo, strona dla pełnolet-, dla pełnoletnich. Używając kodziku fistaszjo automatycznie łapiecie się do konkursu i możecie sobie wygrać te przedmioty, jak strona oczywiście wylosuje. A my, e, polecimy sobie klasycznie cały balansik, klasycznie kurwa, no bo w końcu coś pierdolnąć musi, tak? W końcu coś jebnąć musi. Zobaczymy, może akurat to będzie dzisiejszy dzień. Pierwsza prawie na zero, także jest ok. Druga i tylko dwie takie dzisiaj. No jak na tym stanie to będzie ok, ten Bloodshot jest kurwa dosyć dużo warty i fajny, mi się podoba. Eee, spoko, spoko, to mi się podoba. Eee, też, też ostatnio kminiłem, bo będę otwierał sobie, w sensie czasami sobie otwieram jakieś case'y, tam powiedzmy po, nie wiem, wale tysiaka na przykład, tak jak teraz widzieliście na Steamie, e, i otwieram sobie case'y. Kurwa, otworzyłem ich naprawdę ponad sto. Jak nie, jak nie lepiej, ze spakę pięćdziesiąt, czajcie, że tylko, no ni, nawet kosy mi nie dropło. No naprawdę, te szanse są tak małe na dropnięcie czegokolwiek, że kurwa, wolę już chyba wpierdolić to na skinsa i sobie na skinsie po, e, pokręcić, niż, y, napierdalać te skrzynki. No naprawdę, kurwa, albo niebieskie jakieś syfy itemy, albo jakieś gówna. No masakra totalnie, nie? Następny odcinek prawdopodobnie nagram w ogóle na Szaredzie, bo jakiś ziomek mi napisał w komentarzu, że zrób cały odcinek z Szared. Mówię, kurwa, to jest jakiś rozjebany, ale chwilę sobie pomyślałem, mówię, to nie może być takie głupie i takie złe. Po coś ten tryb dodali, tak? Ja pierdolę, tutaj to underdog jak w mordę strzelił. Raczej wątpię, że coś tutaj już przy-, <coughs> przykręcimy, chociaż ostatnio w odcinku, tak jak chyba pokazywałem, e, ja se robię bitewkę, kurwa, tutaj bot kosę za siedem koła trafił, także zajebiście. No tutaj tego Wild Lotusa to jest nieosiągalne trafić ze zwykłej skrzyni, to jest tak mała szansa, że prędzej piorun cię pierdolnie, będ-, jak będziesz w chacie z zamkniętymi oknami, kurwa, niż jak, żeby dropnął ci taki Wild Lotus. No naprawdę, no nie wiem, może z jedna osoba pewnie to dropnęła na kilkanaście tysięcy, nie? Więc to jest totalny, totalny lak, totalny fart i, i raczej bym się nie nastawiał, że ktoś dropnie takie aż fajne itemy. Dobra, tutaj o kurwa, o kurwa, nowy case'ik, no to sobie go troszeczkę pomęczymy i na buście sobie go też męcznę, kurwa. Razy trzy, nie będziemy tutaj, kurwa. Jest coś jeszcze nowego, jakiegoś fajnego, no z tych droższych to bez przesady, nie będziemy napierdalać po tysiakach, kurwa, za skrzynki. No to odcinek będzie trwał ile, kurwa, trzy minuty? E, dobra, siedem stówek, e, kurwa, dokręciłbym jeszcze tutaj śrubkę jakąś, kurwa, tak szczerze powiedziawszy. Dokręcę jeszcze, kurwa, jedną taką. Na cztery osoby, kurwa, i klasyczek. Lecimy z tym.
Aj, kurwa, o kurwa, ty, to może być dobry case w ogóle jakiś, ja pierdolę, poczekajcie. Eee, poczekajcie, bo tutaj mamy, okej, jakiś młody warkocz dołączył, spoko. Eee, zaraz zobaczymy w ogóle, jak tu procenty na buście wyglądają na tą kosę, bo zero dwadzieścia jeden to jest ok, bo to jest szansa w, realnie w C S-ie masz taką szansę na dropnięcie kosy. Eee, chociaż tutaj kurwa wydaje mi się, że i tak i tak jest większa. Więcej kos wydropiłem z Skinsa niż kurwa, no z, z C S, Z S A nie wydropiłem żadnej kurwa, a otworzyłem już naprawdę z dwieście case'ów kurwa. Tak w, w swojej karierze, na spokojnie, na luźnym kutasem mówię, nie? Kurwa dziesięć kluczy już kurwa kosztuje stówę, no to dwieście kluczy, dwa koła. Skrzynki kurwa tysiak, no to już masz trzy koła. Ja pierdolę, idź pan w chuj. Dobra, coś tu się dzieje, dwieście, dwieście dziesięć, nic fajnego nie dropi. Ten, to, ten, to jest bardzo ładny skin w ogóle, kurwa. Ja pierdolę, ale podrożał. Dobra, czy coś tu się zmieni? O kurwa, zero sześćdziesiąt dziewięć jest na booście, na kosę i zero dwadzieścia jeden bez boostu. To się opłaca w sumie też tego boosta akurat na, te, na tym case'ie. Dobra, zobaczymy co tutaj Jorga. Póki co Anderek. Mhm. No. No właśnie się kurwa zapowiada. No, pierwszy dobry skin od X czasu, który nadal nic nie zmienia. Ump może być coś warty. Całe kurwa siedem złotych. A no oczywiście. Dobra, tutaj obrzyn, jeden wielki chuj tak naprawdę, jedenaście złotych. No, powiem tak. Blue Laminat z pięć dych. Yy, powiem tak. Nie dropi kurwa nic mi od dwudziestu kurwa odcinków. Nie wydropiłem ani jednego dobrego skina. Więc, a może to tak działa, że kurwa jedna osoba nie dropi, a wszy-, wszystkie inne tracą. Mm, Może to kurwa tak faktycznie działa, że ja otwieram kurwa skrzynki, mi chuja dropi i na przykład ko-, na kogoś się to przekłada. O tego zombie bym potargał kurwa, podoba mi się ten event. No Glock, n-, a faktorka może coś warta, ale o, chociaż może kurwa. Oczywiście, że nie. Dobra, ostatnia i polecę sobie... Może kurwa pięć skrzynek zajebać, no ten Bloodshot znowu kurwa, on ma potencjał jebany w minimalwearze. Ale to szansa jest jaka na to w ogóle, że trafisz minimalweara? zero przecinek zero pięć. No to, no to w sumie kurwa i tak i tak jest duża szansa, nawet jak ci wypadnie taki. Dobra, pomęczmy sobie, zróbmy sobie do końca, otworzymy sobie je. Pierw jedną. Ach, to nic nie warte. Gówno za cztery złote. O, za osiemdziesiąt, okej, się zdziwiłem. O kurwa, ile kos przeleciało, ja cię pierdolę. O, Lil Peak jest warty akurat coś. Ale to musi być jakiś dobry, dobry... Okej, nic nie warte. Jeszcze raz, no coś na profit, kurwa, no Jailbreaker, zostań, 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 kurwa, na tym Jailbreakerze, dobra, może być. No i co, dwie, dwie, zost-, dwie ostatnie, zobaczymy i sprzedamy wszystko, zobaczymy jaki balans, myślę ponad tysiaka na pewno będzie. Dragonfire jest spoko, jak faktorka to coś warte, jak nie, to nie.
Warty, okej, dobra. E, tysiąc sześćset, czyli mamy tysiąc osiemset y, punktów trochę, te, tych punktów nie liczę. No to co, laścik kurwa na klasycznym. Ja bym zapierdolił na dwadzieścia case'ów, nie? No bo to inaczej to raz, dwa, na pewno dwa takie, trochę tańsze. A wupki, czemu by nie, dwie można pierdolnąć. E, procentówy zostawiamy, na pewno na buście te dwie, bo one mi się podobają. E, łoterki razy dwa bez boosta, mamy osiem case'ów. E, na buście razy dwa, na buście razy dwa. E, Alstarka możemy sobie razy dwa pierdolnąć, tutaj czasami może coś jorgnąć dobrego. I teraz tak, e, evencik mnie interesuje, czyli interesuje mnie tak, Horda mnie interesuje, Retro mnie też razy dwa interesują, ale wiecie co, retro to mnie interesuje na buście w sumie razy jeden, osiemset trzydzieści. E, I interesuje mnie teraz tak, Anarchia, kurwa, no kiedyś dała, mam czutkę na nią. I teraz raz, dwa, trzy i trzy, cztery, cztery, nie, nawet dwadzieścia skrzynek do bitwy. Dobra, to sobie jedną tańszą wypierdolę, na przykład tego Waterka. I mamy, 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 czy Brawo? Mm, Brawo nie, ale ona i tak jest ryzykowna. Ale Waporka, nawet Waporka nie mogę otworzyć. No to kurwa emeczka. Dobra, i tu robimy kurwa, może klasyka zajebać na czwórkę, co? No kurwa, ten klasyk na czwórce, on ma potencjał, kurwa. Ma jebany potencjał. No dobra, chuj tam, kurwa, no jak, słuchajcie, no. To jest, kurwa, zabawa, nie? Nie traktujmy, kurwa, tego na poważnie, to jest, kurwa, zabawa po prostu. Byleby wszystko robić odpowiedzialnie i z głową, a nie na odpierdol. Jak sobie ktoś może pozwolić, nie wiem, tako po prostu, kurwa, a stówka w tą czy w tamtą, to spoko. To wtedy jest luzik. Ja akurat wiem, że sobie na Steamku dzisiaj z tysiaczka wypierdolę, bo mam na to luzik i kurwa, jak przepierdolę nawet, to jest luz, jest spoko. Jest git, bardzo ładny Negev, kurwa, swoją drogą, tak samo. No nie wiem, jak gram na zombie mody, zombie modach, więc mnie takie skiny, o kurwa, Kraków, o kurwa. A Sanin Leo chociaż pierdolną, to spoko. Kurwa, to takie ten? Mm, kurwa, ciekawe, Electric Hype stuwa, a nie, Duality jednak. Ten Electric Hype też pamiętam, kiedyś to kurwa, dzisiaj sprawdzałem, to ja e, je-, jeszcze miałem konto, jak y, były te naklejki z Katowic. Ja pierdolę, ja Titana Holo, kurwa, opierdoliłem za, pięć, za pięćdziesiąt centów. Ja pierdolę, człowieku. Jak ja bym wiedział, kurwa, że to będzie tyle kiedyś warte. No tutaj prawdopodobnie już jest G G tak samo. Nie spodziewam się, że nic tutaj, że coś tutaj dropnie. Ja mam zbugowane konto po prostu, bo ja wszystko w underdogu wygrywam, a wszystko w klasykach mi nic nie dropi. Nic, nic, totalne zero, kurwa. Totalny nul. No, sto czterdzieści, coś tu doganiamy, ale to i tak, i tak jest underdog nadal. No, fejdzik, kurwa, może coś? Nie, gówno. Alstarek, gówno tak samo. dwadzieścia dziewięć, siedemdziesiąt trzy, szesnaście, no sześć stów, kurwa, mam. No i tutaj też gówno za piętnaście złotych, za czterdzieści dwa. Niby najlepiej, ale tak naprawdę to i tak chujnia. To jest gówno warte, to jest warte, no... Dwie stówy, kurwa, ja pierdolę. Nie, no to jest, kurwa, żałosne.
No ale chuj, no. Jeszcze mamy te trzy, te, no w sumie tylko te, no, no już teraz nic nie ratuje. Już przejebaliśmy. No, także Anderek, no chyba że Factory StatTrak. No, może kurwa coś tutaj jorgnie. Jeszcze Factory StatTrak, no S S G przyjmujemy, ale to i tak i tak jest kurwa remis. I ostatnia tak naprawdę Bizon, który nic nas totalnie nie ratuje. I uratuje nas tylko M K, której nie dostaliśmy. Więc było blisko. Było blisko dużego profitu, wychodzimy z gównem. Możemy jedynie co sobie otworzyć, to trzy takie na farta. E, sprzedać już nic nawet nie mogę. Trzy na farta dały cały jeden wielki chuj. Oj, ale ktoś musi stracić, żeby ktoś mógł zyskać, tak? Znaczy w sumie to jest zależne od szczęścia, więc cóż, ja się z wami żegnam. Bicepsiki z dołu i widzimy się w kolejnym odcinku. O kurwa, losowania nie zrobiłem. Jezus, przepraszam was bardzo. W takim razie z tego odcinka y, albo z poprzedniego y, zobaczę, gdzie będzie więcej komentarzy. W sumie jeden, jeden chuj tak naprawdę, może z tego zrobię. E, skinek do wygrania dla was. E, może jakiegoś fajnego Negevika wam wrzucę, albo jakiegoś uspa. E, chyba mam tam nawet jakiegoś uspa. Także zobaczę. Thank you very much.